Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym materiale filmowym. Dzisiaj chciałem zaprezentować monetę, która posiada moim zdaniem destrukt. Nie interesuję się za bardzo tym tematem. Nie do końca byłem pewien, czy jest to na pewno destrukt, który powstał w mennicy w wyniku procesu bicia monety, ale wydaje mi się, że tak. Mam wrażenie, że coś dostało się pomiędzy stempel a krążek i w wyniku uderzenia spowodowało takie oto wgniecenie przy literce T, niedokładne. Jeżeli się mylę, prosiłbym o poprawienie mnie w komentarzu. Moneta posiada bardzo ładny połysk, ale widać, że lustro posiada ślady obiegu. Dziękuję za obejrzenie materiału i zapraszam do kolejnych.